Cześć, witajcie na kanale Turbo Świnka Morska. Pod materiałem z Amigą Walker jeden z widzów napisał, że Walker miał być w wersji Tower. No powiem, zainspirowało mnie to, żeby poszukać jakichś concept artów do Amigi. No i się okazało, że znalazłem. Nie tylko znalazłem concept arty Amigi Tower, Amigi Walker Tower, o tym za chwilę, ale też znalazłem inne concept arty, które są równie ciekawe. I znalazłem je na przykład w magazynie Amiga numer 7 z 99 roku. Jeżeli dobrze pamiętam, to był przedostatni numer magazynu Amiga. To jest przedostatni numer magazynu Amiga, co oznacza, że informacje w nim są najświeższe z możliwych. Dobra, może nie są. W każdym razie, w artykule jest napisane, że na oficjalnej stronie Amigi można zobaczyć takie concept arty. Ta strona oczywiście nie działa, ale concept arty na papierze zostały i są też strony internetowe, na których też można sobie te concept arty zobaczyć. Najciekawsze, no może nie najciekawsze, ale bo to jest dużo ciekawych rzeczy na tych concept artach, ale tak, już widać, że napędy optyczne są w standardzie i nie tylko, że są w standardzie, to jeszcze ktoś tu napisał DVD, czyli Amiga CD32 miała dołożony napęd CD, który był dość nowoczesny, przynajmniej dla Amigi. No, na PC już był wcześniej znany. A tutaj już ktoś poszedł o krok dalej i wstawił DVD, czyli jakiś mocniejszy sprzęt, skoro można by, zakładam, odtwarzać na przykład filmy na DVD. Autor artykułu zwrócił słusznie uwagę, że bardzo przypominają iMaki te wszystkie, może nie wszystkie, ale większość z tych concept artów. Zwrócił też uwagę, że klawiatury są bezprzewodowe, co jest bardzo ciekawe. Fajnie, że są tableciki, też bardzo, bardzo rozwojowe, przyszłościowe, chociaż miałem kiedyś tablet i nie bardzo wiedziałem, co mam z nim robić, więc w sumie tylko wyświetlał zdjęcia i strony internetowe. Tym niemniej, na pewno są ludzie, którzy mają dla nich zastosowanie. I muszę przyznać, że jak na lata 90. to te concept arty naprawdę, naprawdę wyglądają zacnie. Ale żeby sztucznie nie przedłużać, możecie je sobie obejrzeć właśnie pod linkiem, który tutaj wyświetla się na ekranie, albo na zdjęciach, które ja Wam wyświetlam. Teraz przejdźmy do Amigi Tower, bo to w sumie jest najciekawsze. Amigi Walker Tower. Będę Wam pokazywał duże zdjęcia, bo tu na tym ekranie nic nie zobaczymy. Czy ja zobaczę. Jak widać, Amiga Tower wyglądała jak Amiga Walker z podczepioną skrzynką od spodu. I jak widać tutaj na tym concept arcie, napęd dyskietek jest w miejscu, gdzie obudowa się zwęża, czyli dużo bardziej sensownie niż w tej obudowie, którą widzieliśmy w poprzednim materiale. Tym bardziej, że napędy 5,25 widać wyraźnie, że są montowane pod spodem. Co ciekawe, nie znalazłem concept artu, gdzie obudowa Big Tower do Amigi Walker byłaby pokazana z tyłu, więc ciężko ocenić, w jaki sposób byłaby zamontowana płyta główna w takiej Amidze.
Ale podejrzewam, zgaduję sobie oczywiście, no bo w momencie, kiedy ona byłaby na samym spodzie, tak jakby się wydawało z filmu, który poprzednio pokazywałem, no to w tym momencie strasznie długie taśmy do napędów by musiały być. Nie wydaje mi się, żeby to tak miało wyglądać, ale jest też wersja pośrednia, moim zdaniem bardziej rozsądna. Bardziej rozsądna pod względem montażu różnych urządzeń, a nie pod względem termoregulacji, bo mi się wydaje, że ta obudowa mogłaby się dość dobrze grzać. Ale to moje wydaje mi się. Może nie mam racji. I tutaj wyraźnie widać, że od spodu po prostu rozszerzono tą Amigę, podniesiono ją i tu faktycznie płyta główna mogłaby być na samym spodzie takiej obudowy, a jednocześnie wszystkie karty rozszerzeń mogłyby być w poziomie po lewej, po prawej stronie. No, to jest oczywiście concept art i tu nie należy się czepiać detali. W fazie produkcyjnej, na pewno w fazie projektowania tak naprawdę wyszłoby, jakby to miało być montowane. Ale nie widzę przeszkód, żeby właśnie było montowane w taki sposób, jak tutaj jest na tym szkicu. Przy czym na tym szkicu tej średniej wieżyczki albo małej wieżyczki już napęd CD dano na samą górę. Przy czym w tej wersji powiedzmy, że to jeszcze przechodzi, ponieważ nie da się pod spodem nam zamontować więcej napędów, że ta obudowa jest przewidziana tylko i wyłącznie pod jeden napęd 5,25. Więc tutaj to jeszcze mógłbym na to przymknąć oko. Oczywiście jakby to zostało wyprodukowane, to i tak bym musiał przymknąć oko, no bo przecież co, mam sobie sam dziury robić i przekłożyć tak, jak ja uważam, że będzie lepiej? No nie. Ale w tych koncept artach pojawiły się jeszcze klawiatury i w tej klawiaturze, przynajmniej na górze, jest coś ciekawego moim zdaniem, bo ta na dole to takie trochę udziwnienie. Takie jakieś coś na górze dorzucili. A nie wiem, do czego miało to służyć i dlaczego miało być fajne, ale ta na dole podejrzewam, że miała być ergonomiczna i dodano jakieś skrzydełka, rozszerzenia pod nadgarstki, chociaż nie wiem, jak miałoby to podczas pracy spełniać swoją rolę, ale przynajmniej ładnie wyglądało. To, czy by było wygodne, to już by ocenili użytkownicy. Zresztą wydaje mi się, że użytkownicy już ocenili, czy takie podkładki pod nadgarstki mają sens, ponieważ bardzo mało osób, nie zaobserwowałem, żeby wiele osób, żeby było to powszechne. Większość ludzi używa klawiatury jednak bez podkładek i używa klawiatur prostych, niełamanych, więc wydaje mi się, że niektóre ergonomiczne rzeczy, które miały nam ułatwić życie, się po prostu nie przyjęły, bo może nie były ergonomiczne, były ergonomiczne tylko z założenia. Ale to moje tam pitu-pitu, to jest nieważne. Ważne, że przewidziano też fikuśne klawiatury i na tym zakończę materiał, ponieważ to tylko jest dodatek i tu nie ma o czym opowiadać. Sami sobie obejrzyjcie te obudowy i ocencie, jak wam się podobają i czy wam by się to podobało. Napiszcie w komentarzu. Trzymajcie się, cześć!